Trudno jest dostarczyć takie benefity, które w jakiś sposób by nas wyróżniały, a z drugiej strony by dostarczały jak największą wartość.
Na początku byliśmy tacy trochę niepewni, bo w sumie nie do końca wiedzieliśmy, jak bardzo możemy, jakie rzeczy możemy też zlecać.
Podczas tej pierwszego spotkania był taką naprawdę mocnym zdarzeniem, taką informacją, wow, naprawdę oni robią wszystko.
I samo podejście chyba do nas, to, w jaki sposób zaczęliśmy tę współpracę, sprawiło, że miałem zaufanie do tego, żeby powierzyć te dokumenty i no, czekać na wynik.
Korzystam raz do dwóch, trzech razy w tygodniu, albo nawet częściej.
Nie muszę tego robić, jestem godzinę wcześniej w domu, czy mogę pójść na siłownię, czy do kina, czy poczytać książkę, a nie spędzać czas w korkach, w aucie.
Normalnie taka usługa jest kierowana zazwyczaj do zarządu, do osób, powiedzmy do menadżerów, a AskHenry jest kierowany dla wszystkich, tak? Czyli jest usługą dostępną dla każdego członka zespołu i to myślę, że jest wspaniałe w tej usłudze.
Dla mnie jechanie na drugi koniec miasta, żeby odebrać jedną rzecz, to jest strasznie nieefektywne. A jeżeli Henryk może pojechać do 4 miejsc naokoło, to czy wszyscy na tym nie zyskują?
Niektórzy kandydaci nie dowierzają, że taka opcja w ogóle jest, także jest to też takie miłe, myślę, zaskoczenie podczas właśnie rozmów kwalifikacyjnych.
Nie tylko zajmuje się Twoimi zleceniami, ale też tak realnie się o nas troszczy i to jest, myślę, że bardzo miłe i
Bardzo cieszę się z tego, że mogę mieć zaufaną osobę, która jest w stanie pomagać mi w codziennych obowiązkach, na które teraz nie wyobrażam sobie, żebym mógł znaleźć czas.
Powiedziałabym, że to jest taki twój przyjaciel, który pomaga ci rozwiązywać trudne dla ciebie zadania, na które ty nie masz czasu. Tak.
Wydaje mi się, że to jest też fajne, bo właśnie pokazuje taką bardzo prozespołową postawę też firmy, czyli jakby nie tylko skupiamy się na tym, żeby nasza firma działała sprawnie, ale też żeby każdemu, kto tutaj pracuje, mogło się po prostu pracować wygodniej i lepiej.
I wspólnie się też zdecydowaliśmy z grupą osób, która wybrała Ask Henry'ego, że chcemy, żeby został i no, żeby nam pomógł oszczędzać czas.